Siemanko, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś długo wyczekiwany film, czyli poradnik do Victoriana. Jeśli film Ci się spodoba, oczywiście zasubskrybuj ten kanał, napisz komentarz i nie zapomnij zostawić łapki w górę. Victorian to jeden z trudniejszych elementów w street workoutie. Wersja, na której skupię się w tym filmie, wykonywana jest głównie na poręczach. Polega na utrzymaniu prostego ciała równolegle do podłoża względem ziemi, opierając się na przedramionach. Element wywodzi się z gimnastyki, gdzie wykonywany jest na kołach pod nazwą Victorian Cross. Jakie mięśnie są zaangażowane w element? Do głównych należy mięsień najszerszy grzbietu, mięsień trójgłowy ramienia, zespół mięśni core, mięsień tylny ramienny i mięsień czworoboczny grzbietu. Pomocniczo mięsień piersiowy mniejszy i większy, mięsień równoległoboczny, mięsień obły i mięsień prostownik grzbietu, a także wiele, wiele innych. Przeanalizujmy technikę wykonania tego elementu. Poręcz złapana pełnym chwytem neutralnym lub w pronacji przedramienia. Wybierz wygodniejszą dla Ciebie opcję, ja osobiście preferuję tą drugą. Przedramię oparte jest o poręcze. W wersji gimnastycznej wykonywanej na kołach nie ma takiej możliwości, stąd jest ona znacznie trudniejsza. Proste, napięte ciało utrzymane jest w bezruchu, równolegle do podłoża. Obręcz barkowa jak i miednica w pozycji neutralnej. Jeśli masz problem z poprawnym ustawieniem miednicy czy łopatek, spróbuj pierwsze zrozumieć zależność pomiędzy tymi ruchami w staniu. Przechodź z przodu pochylenia do tyłu pochylenia miednicy i postaraj się wyczuć jej neutralne ustawienie. To samo tyczy się obręczy barkowej. Wyśrodkuj pozycję pomiędzy protrakcją i retrakcją łopatek. Ciało oczywiście znajduje się w jednej linii, nogi są wyprostowane, a stopy ustawione w zgięciu grzbietowym lub podeszwowym. Im szerzej będziesz próbował wykonać Victoriana, tym ciężej będzie Ci go wykonać, dlatego na początku wybierz węższe ustawienie. Przejdźmy teraz do problematyki tego elementu. Pierwszym typowym błędem będą łopatki uciekające do protrakcji i tym samym nadmierny garb. Drugim zapadnięcie sekcji core, czyli tak zwana łódka lub delfin, a trzecim zaniżenie pozycji. Victorian jest elementem, którego opanowanie zajmuje bardzo dużo czasu, wymaga wcześniejszego przygotowania, a także masę cierpliwości. Ważną kwestią jest też to, że Victorian Victorianowi nie jest równy i zanim opanujesz poprawną technikę, mogą minąć lata. Dodatkowo zmęczenie mocno oddziaływuje na jakość elementu, co utrudnia progres. Bardzo ciężko wykonać jest Victoriana po jakimś elemencie lub gdy nie jest się odpowiednio zregenerowanym. Podczas nauki kluczowe będzie częste dawanie bodźca. Znacznie lepiej jest zastosować większą częstotliwość przy niższej objętości niż na odwrót. Bazując na moim doświadczeniu, przed nauką Victoriana pierwsze skupiłbym się na opanowaniu solidnego front levera, później nauce pressów, wariacji touch, pull-upów, a także możemy pokusić się o takie elementy jak na przykład Impossible Dip. Choć to nieco inne elementy, będą miały one duże przełożenie na Victoriana. To działa troszeczkę na podobnej zasadzie jak mamy na przykład planche i kamieniami milowymi do tego będą na przykład pompki w staniu na rękach, samo stanie na rękach, pompki 90 czy wszelkiego rodzaju presy. Wcześniej wymienione elementy możesz traktować jako mini cele. Jeżeli myślisz o pracy nad Victorianem, to próby polecam Ci wykonywać na samym początku treningu. Ok, ale jakie ćwiczenia wykonywać, żeby nauczyć się Victoriana?
Jeśli chodzi o kwestię progresji, to tak jak na przykład tuck Victorian nie sprawdzą się zbyt dobrze ze względu na kiepskie odwzorowanie pozycji i marne przełożenie na budowanie siły. Na początku dobrze sprawdzi się jak największe otwieranie Advanced Tucka. Jeśli chodzi o progresję One Leg, jeśli decydujesz się ją wykonywać, rób to na obie strony i pilnuj kąta prostego pomiędzy kolanem i biodrem. Na bardziej zaawansowanym etapie half lay i straddle spiszą się świetnie. Oczywiście, tak jak mówiłem, front lever jako solidna baza do Victoriana, a także jego wariacje takie jak presy, pull-upy czy touch. Akcesoryjnie przed Victorianem możemy także opanować Impossible Dipa.
Nauczenie się tego elementu również korzystnie przełoży się na Victoriana.
Dragon Press to element łatwiejszy od Victoriana, świetnie budujący siłę, jednak jego wykonanie też nie należy do najłatwiejszych.
Choć wygląda na zwykłe leżenie na ziemi, to ten element jest znacznie trudniejszy od front levera i może posłużyć jako kamień milowy w drodze do Victoriana.
Wypchnięcia i wznosy do pozycji świetnie posłużą jako ćwiczenia wzmacniające, jednak wykonywanie ich w kółko nie sprawi, że dojdziesz nimi do finalnego elementu. Victorian w odciążeniu gumy to jedno z najlepszych ćwiczeń pod Victoriana ze względu na możliwość regulacji odciążenia, a także świetne odwzorowanie pozycji.
Oczywiście nie możemy zapominać o próbach, ponieważ ten element przede wszystkim polega na częstych próbach i stopniowym korygowaniu techniki. Jeżeli chodzi o ten film, to byłoby na tyle. Nie zapomnij zostawić lajka pod tym filmem, a także napisać komentarza. No i oczywiście upewnij się, że subskrybujesz ten kanał. Do zobaczenia w następnym filmie. Yo!